Czwarty mecz MKS Tęczy Humanit Krosno Odrzańskie w rundzie wiosennej zielonogórskiej klasy okręgowej i trzecia porażka. Po domowym zwycięstwie 1-0 z zespołem Piasta Czerwieńsk piłkarze Tęczy po raz kolejny zeszli z boiska pokonani. W 19. serii gier lepszym zespołem od Multicolores okazała się Kargowia Kargowa. Pokonali oni zespół z Krosna Odrzańskiego 3-1. Tak jak już wspomnieliśmy, to była trzecia porażka w rundzie wiosennej i w sumie już szósta w całym sezonie. Po 19 kolejkach zespół z Krosna Odrzańskiego zajmuje szóste miejsce w tabeli, tracąc do lidera 9 punktów, choć lider Stal Jasień ma do rozegrania jeden zaległy mecz. Zespół z Krosna Odrzańskiego spodziewał się, że runda wiosenna będzie wymagająca. Każdy zespół będzie walczył o jak najlepszy wynik.
Nie spodziewamy się łatwych meczów na wiosnę. Zawsze, zawsze tu każdy zespół gra o coś i same takie przed nami.
Najbliższe spotkanie w ramach zielonogórskiej klasy okręgowej już w najbliższą sobotę, w 20. kolejce 15 kwietnia o godzinie 16. Tęcza na stadionie przy Pocztowej w Krośnie Odrzańskim zmierzy się z ligowym sąsiadem, siódmym zespołem w tabeli, Unią Kunice Żary.